Na rozpalonych słońcem stepach Ukrainy polska husaria, dumna i niezwyciężona, będzie tutaj gotować się do starcia pośród kurzawy i bitewnego zgiełku, gdzie będą ścierać się dwa światy, Rzeczpospolita i Kozacy. To nie jest zwykła bitwa, to zemsta, gniew i walka o przetrwanie. Jeszcze niedawno podpisany pokój w Białej Cerkwi miał przynieść zawieszenie broni, ale ambicje hetmana Kalinowskiego i zdradliwe posunięcia Chanatu Krymskiego doprowadzą tutaj do kolejnego starcia. Bohdan Chmielnicki i Tatarzy przygotowali tutaj pułapkę, która miała pogrążyć polskie wojsko raz na zawsze. I gdy trąby bojowe rozbrzmiewają nad równiną, los tysięcy żołnierzy polskich zostanie przesądzony. W tej bitwie nie będzie żadnej litości. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim roku hetman kozacki Bohdan Chmielnicki wyruszył na wyprawę do Mołdawii, by odwieść od zamiaru sojuszu z Polską tamtejszego hospodara, próbując go przekonać, aby jego córka wyszła za mąż za jego syna, Tymofieja. Oczywiście ów hetman kozacki zupełnie nie interesował się życiem osobistym własnego syna, a tym bardziej córki hospodara, ponieważ miał tutaj własne plany polityczne, a jego głównym celem było osłabienie wpływów Rzeczypospolitej na tych terenach. Strona polska nie pozostała bierna przeciwko tym działaniom i swoją odpowiedź przygotował już hetman polny koronny Marcin Kalinowski, ogłaszając koncentrację wojsk w maju roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego drugiego. Wojska polskie rozlokowały się w umocnionym obozie na uroczysku Batoh nad rzeką Boh. I mimo dogodnego położenia obozu Polacy wcale nie wzmocnili swoich wałów, a pewność siebie oraz brak wiary w nadejście Tatarów krymskich osłabiły ich przygotowanie do walki. Czyli pycha kroczy przed upadkiem. Inaczej jednak było w przypadku Chmielnickiego, który znacznie lepiej uszykował się do tego starcia. Obsadził działami województwo czernichowskie, by zabezpieczyć się przed wojskami litewskimi oraz zyskał wsparcie Tatarów krymskich. Po stronie polskiej sytuacja była trudna. Część chorągwi nie stawiła się w ogóle w obozie z powodu niepopularności hetmana Kalinowskiego i oczywiście, jak to zwykle bywało w tamtych czasach, zaległości w żołdzie. W tle tych wydarzeń toczył się również spór osobisty. Sam Kalinowski był podobno zainteresowany córką hospodara, a brak nominacji na stanowisko kolejnego hetmana wielkiego oznaczało jedno: zwycięstwo w nadchodzącej bitwie będzie mogło umocnić pozycję Kalinowskiego wśród polskiej szlachty.
Wszystko to nie wyglądało najlepiej, ponieważ w tym czasie relacje polsko-kozackie były bardzo napięte. Zerwany Sejm w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim i nieratyfikowane ugody dodatkowo zaostrzyły sytuację. Mało tego, nadużycia wojsk koronnych na Ukrainie tylko wzmagały niezadowolenie miejscowej ludności, co ów Chmielnicki doskonale wykorzystywał. I wkrótce zbliżał się czas nieuniknionego starcia, które rozegra się w jednej z najkrwawszych bitew siedemnastego wieku, bitwie pod Batohem. Choć uroczysko Batoh z pozoru wydawało się dogodnym miejscem, to w istocie rzeczy wybór tej lokacji zdradzał przeciwnikowi plany Polaków i odbierał im decydujący element zaskoczenia. Co więcej, obszerny teren obozu, mogący pomieścić nawet wiele tysięcy żołnierzy, musiał wydawać się zbyt rozległy dla liczącej zaledwie kilka tysięcy ludzi armii koronnej. Dodatkowo wojsko nasze było zdemoralizowane. Zerwany Sejm nie uchwalił wypłaty zaległego żołdu, brakowało prowiantu, a brak zaufania do dowódcy narastał z każdym postępującym dniem. Tymczasem przeciwnik absolutnie nie próżnował. dwudziestego siódmego maja armia kozacko-tatarska wyruszyła z Tarasówki, mając w swoich szeregach siedemnaście tysięcy kozaków oraz siedem tysięcy Tatarów. Najprawdopodobniej liczba ta, czyli przewaga wroga, była miażdżąca. I tak cztery dni później do obozu dotarł list od Bohdana Chmielnickiego, utrzymany w bardzo zuchwałym tonie, co z pewnością miało sprowokować jego osobistego adwersarza. Chmielnicki radził Kalinowskiemu, by był ostrożny. Jednak hetman, kierowany osobistą wrogością, zlekceważył oczywiście tą przestrogę. Nie wysłał żadnych patroli rozpoznawczych, które mogłyby wykryć obce oddziały w nierozpoznanym przez nich przecież terenie. I to był pierwszy z wielu błędów, które miały przynieść katastrofalny finał tej bitwy dla naszych wojsk, a później jeszcze dużo bardziej koszmarny epilog. Walki rozgorzały dnia pierwszego czerwca. Orda tatarska uderzyła na obóz Polski, ale w tym wypadku jeszcze została odparta. Polacy, osłonięci fortyfikacjami, chwilowo mieli przewagę. Jednak Chmielnicki nie dążył do zwycięstwa w tym starciu. Jego celem było odwrócenie uwagi od przeprawiających się przez Boh kozaków, a Kalinowski zupełnie nie zdawał sobie z tego sprawy. Tak więc wieczorem w obozie zwołano naradę wojenną. Nastroje nie były wesołe. Jeden z doświadczonych oficerów zaproponował wycofanie jazdy i pozostawienie w obozie jedynie samej piechoty. Ta miała bronić się aż do nadejścia odsieczy. Jednak hetman, być może kierowany osobistą niechęcią do tego właśnie doświadczonego już oficera, oczywiście odrzucił tę propozycję.
Jego rozkaz był bardzo jasny i oczywisty. Obrona obozu wszystkimi dostępnymi siłami. I była to kolejna z decyzji, która wywołała konsternację i spore niezadowolenie wśród żołnierzy, chyba lepiej zdających sobie sprawę z ich położenia niż sami dowódcy. Bo czy aby nasza jazda, husaria, dobrze nadawała się do walki w takich okolicznościach? Tymczasem drugiego dnia bitwy, drugiego czerwca, nasz obóz znajdował się już w krytycznym położeniu i właśnie wtedy na szturm zdecydowały się obce wojska. Od tyłu uderzyli kozacy, a od frontu Tatarzy. I oficer, z którym argumenty miał wcześniej głównodowodzący hetman, widząc coraz trudniejsze położenie swoich wojsk, właśnie poprosił go o pomoc, na co ten nie odpowiedział. A artyleria, choć przygotowana do walki, nie mogła przecież otworzyć ognia bez ryzyka zdziesiątkowania własnych żołnierzy. I ta sytuacja w końcu musiała doprowadzić do ostatecznej kulminacji niezadowolenia, czyli mówiąc wprost, wypowiedzenie posłuszeństwa. Wtedy to w akcie desperacji Kalinowski rozkazał piechocie cudzoziemskiej otworzyć ogień do własnych ludzi, do buntowników, próbując przywrócić porządek i pewnie w ten sposób ocalić swój autorytet jako wodza, który nad wszystkim panuje i wszystkimi dowodzi. Ale ta decyzja niestety tylko spotęgowała zamieszanie, co dało sygnał kozakom do rozpoczęcia generalnego szturmu. Podczas tych walk hetman odniósł rany, a dowodzenie przejął Marek Sobieski. Jednak było to tylko preludium do najgorszych wydarzeń, które miały dopiero nadejść. Zapaliło się siano, zmuszając obrońców do walki w coraz to trudniejszych warunkach. I chociaż oddziały piechoty broniły się zaciekle, to de facto znajdowały się w potrzasku między płomieniami a atakującymi ich kozakami, którymi najprawdopodobniej dowodził syn samego Chmielnickiego. W tej dramatycznej sytuacji buntownicy rzucili się do ucieczki, gdzie wielu z nich zginęło, próbując się przeprawić przez bagniska Boch. Reszta walczyła aż do zmroku, kiedy ostatnie oddziały musiały w końcu zostać rozbite. I również w tym czasie sam hetman Kalinowski chyba już nie dbał o nic poza swoją własną osobą i najbliższym otoczeniem, ponieważ wraz z elitarną piechotą próbował w tym momencie wydostać się z obozu, który był już skazany na upadek. Ale gdy dowiedział się o tym, iż jego syn Samuel został pojmany przez Tatarów, podjął desperacką próbę uratowania go, ale niestety ten śmiały manewr zakończył się tragicznie. Hetman ginie podczas tej próby i chyba tyle dobrego możemy o nim powiedzieć, ponieważ na skutek jego seryjnych błędów Batoh okaże się straszliwą klęską dla całej Rzeczypospolitej.
Dodatkowo kozacy chyba zadali sobie niemało trudu, aby pokonanym coś jeszcze uwidocznić. Postarali się o to, by po bitwie odnaleźć ciało hetmana, odciąć mu głowę, zatknąć na włóczni i nosić ostentacyjnie po obozie. Po kapitulacji polskich oddziałów hetman kozacki Bohdan Chmielnicki wydał rozkaz wymordowania polskich jeńców wojennych. W tych dniach śmierć poniosło od trzy i pół tysiąca do nawet ośmiu tysięcy żołnierzy, w większości należących do elity wojskowej Rzeczypospolitej. Kozacy i sprzymierzeni z nimi Tatarzy nogajscy zabijali polskich jeńców w bardzo okrutny sposób, podrzynając im gardła lub ścinając głowy na oczach pozostałych skazańców, aby wydłużyć im właśnie jeszcze większe cierpienia, aby mieli oni świadomość, jaki koniec ich tutaj czeka. Paradoksalnie to właśnie niektórzy Tatarzy krymscy, którzy zyskownie handlowali jeńcami, próbowali zapobiec rzezi, bo dla nich każdy ocalały więzień oznaczał możliwość otrzymania okupu. Jednak Chmielnicki odrzucił ich protesty, kierując się zarówno nienawiścią do Polaków, jak i chłodną też kalkulacją, ponieważ eliminacja doborowych żołnierzy miała osłabić militarny potencjał Rzeczypospolitej i wzmocnić pozycję Kozaków w dalszym konflikcie, by w końcu mogli oni wykroić dla siebie swoje własne państwo. Wśród zamordowanych znaleźli się znamienici wojskowi, tacy jak Samuel Jerzy Kalinowski, syn hetmana dowodzącego w bitwie, Zygmunt Przyjemski, generał artylerii koronnej, czy Marek Sobieski, brat przyszłego króla Polski, Jana Sobieskiego. Ciała ofiar pozostawiono na pastwę dzikich zwierząt, co miało dodatkowo upokorzyć polskich jeńców i dodać im hańby. I pomimo tej okrutnej zwierzęcej zbrodni i tak Tatarzy ocalili niektórych polskich oficerów, którzy później mogli się zemścić. Ale hekatomba pod Batohem miała ogromne znaczenie nie tylko ze względu na liczbę samych ofiar. Była ciosem w siły zbrojne Rzeczypospolitej, otwierającym drogę do dalszych sukcesów wojskowych samego Chmielnickiego, a osłabiona Polska w kolejnych latach musiała się już zmierzyć z kolejnymi problemami oraz zbliżającymi się starciami z innymi agresywnymi sąsiadami, pozbawiona już elity wojskowej. Dziękuję wszystkim za uwagę, a jeśli jesteś tu nowy, to zaznacz subskrypcję, abyś otrzymał nowe powiadomienie z mojego kanału o nowym filmie. A by je otrzymać, koniecznie nie zapomnij o dzwoneczku. Pozdrawiam, do usłyszenia.